Po tym, gdy Beata Tadla wygrała Taniec z Gwiazdami, wydawało się, że Polsat przedstawi jej jakąś ciekawą propozycję zawodową. W końcu celebrytka była u szczytu popularności. Cieszyła się też dużą sympatią widzów, którzy współczuli jej medialnego rozstania z Jarosławem Kretem. Niestety pomimo kryształowej kuli w ręku i goszczenia na wielu okładkach kolorowych pism, dziennikarka pozostała w dość niszowej stacji Nowa T V. Teraz szefostwo zdecydowało, że z anteny znikają wszystkie serwisy informacyjne. Oznacza to, że Tadla będzie musiała się pożegnać z posadą prowadzącej. Brutalne prawa rynku. Wielka szkoda tak fantastycznego zespołu. Czasem coś się kończy, ale i zaczyna coś nowego. Poradzę sobie, nie mam w sobie ani grama niepokoju, wyznała Tadla w rozmowie z Party. Co prawda nie wiadomo jeszcze, czym teraz zajmie się dziennikarka, ale od pewnego czasu wspominała w wywiadach, że nieco zmęczyła się publicystyką i chciałaby zająć się tematyką lifestyle'ową. Myślicie, że jej się uda?